Siema, siema, dzisiaj zrobimy sobie poradnik, jak tłumaczyć memy. A więc tak, wybieramy sobie mema, wkładamy go do Painta, co nie? No i mamy tutaj ten. Mamy tutaj mema, e, e, którego można przetłumaczyć na e, dwie bezuży... nie, dwaj bezużyteczni ludzie patrzący się na siebie. Tak, tylko jest jedna sprawa. Żeby, żeby dobrze tłumaczyć memy, musicie rozumieć po angielsku. Dobrze, ale to nieważne. Patrzcie, klikamy sobie kwadrat, co nie? Bierzemy sobie biały kolor. O, wypełnienie, pełny kolor. Dziękujemy. I teraz patrzcie, co się dzieje. Zajebiście, co nie? I teraz po prostu bierzecie o tą opcję, te A takie. Bierzecie o tak, o, co nie. No, może e, zdecydowanie przesadziłem. Na pewno nie siedemdziesiątka dwójka. Walnijmy sobie taką dwudziestkę ósemkę. Trochę to obniżmy. Trochę dajmy w tą stronę. Pogrupmy i piszemy Comic Sansem, co nie? Czekajcie, jak to było? E, a, no tak. Nie piszcie, nie piszcie białym na białym. Nie piszcie białym, biało na białym. Bo to kurwa nie jest dobre. Dobra. E. O, dobra, już wiem. Kurwa. C się. Kurwa. E, widzę, że mi tutaj zabraknie miejsca. Dlatego jest, dlatego trzeba po pierwsze zmniejszyć trochę czcionkę. No niestety to cofamy. Oraz przede wszystkim. Kurw. E, dobra. Oraz no wykorzystujemy jednak ca całą tą, całe miejsce, jakie nam dał. Tutaj poprzedni twórca mema. Kurwa. Ej, coś mi, coś mi jest nie tak w A, klawiszu A. Jakiś taki chujowy do wciskania, trudny. Ej, dobra, nieważne.
Dobrze. A więc tutaj teraz przetłumaczyliśmy poprawnie mema. Teraz możecie się mnie zapytać, po co tłumaczyć mema? No, powiem wam z własnych przeżyć, że to jest naprawdę bardzo przydatna umiejętność, bo jest wielu, którzy się za takie coś przypierdalają. Co nie? Niektórzy z was wiedzą, o co chodzi. Ale dobra, to, to na tyle. Trzymajcie się i niech Despacito będzie z wami.